Dobra, jeśli chodzi o okna, które będziemy montować w naszym busie, zrobiłem research na rynku i zdecydowałem się na kupno okien marki Polyblend. Dlaczego? Z kilku powodów. Po pierwsze cena. Za każdy z nich dałem coś około, nie pamiętam, tysiąc trzysta złotych. Musicie sprawdzić sobie w internecie. Po drugie są to okna profilowane, czyli mają kształt obły, który jest zgodny z profilem nadwozia busa, tak? Nie są to proste szyby. Są przez to lepiej dopasowane, szczelne i generalnie wyglądają dużo lepiej. Może je po prostu zobaczmy. Jest to okno pięćset dziesięć na siedemset milimetrów o podwójnej szybie. Jest tutaj tylko naklejka, ponieważ ta szyba jest transparentna, nie jest matowa. E, taką właśnie chcieliśmy. E, z tyłu co tutaj mamy? E, standardowo trzy zawiasy. Okno jest na siłownikach, czyli można sobie otworzyć. No i to, co najważniejsze mówiłem, właśnie jest profilowane, czyli dopasowane do kształtu busa. Co my tu jeszcze mamy? Fajnym bajerem jest ramka, która wyposażona jest w moskitierę. Od dołu ramka jest wyposażona w roletę maskującą. I co fajne, wykorzystując klips, który łączy dwa elementy, możemy sobie regulować zaciemnienie i część, która ma być zasłonięta moskitierą. Drugie okno ma te same właściwości, jedynie różni się wymiarem trzysta piętnaście na osiemset osiemnaście milimetrów i będzie zamieszczone nad łóżkiem po przeciwnej stronie do okna tego największego. Też dołączona ramka wewnętrzna o takich samych parametrach i właściwościach jak w poprzednim oknie. Dobra, zabieramy się za montaż, bo już nie mogę się doczekać.